Siemaneczko drodzy widzowie, to znowu ja, wasz ulubiony gracz, TataRafal. Ten odcinek będzie troszkę inny niż wszystkie. A dlaczego? To na specjalne zamówienie, powiedzmy, dwóch osób. Czekajcie sobie, tutaj tylko damy zablokuj, żeby mi nikt nie wyszedł i oczywiście mój podpis. Tajemniczy nie wiedzą już, o co chodzi. <laughs> Czekajcie, czekajcie, bo coś mi ten podpis tu nie idzie. Czemu nie mogę podpisać samochodu? O, jak ta grata będzie wyglądała. I Purple też na specjalne zamówienie. Dobrze, mamy. E, wczoraj graliśmy sobie w grę. Dzisiaj nagrywam, jutro bodajże to, to opublikuję ten filmik lub dzisiaj jeszcze zobaczę, jak będzie, jak będzie z czasem. Więc tak. E, gracz Kaczuszka dwadzieścia cztery pięćdziesiąt trzy, którego pozdrawiam, i Turbina podkreślacz zero siedemdziesiąt osiem. Chcieli, żebym nagrał tutorial, jak zrobić wszystkie sekrety w tym takim mauzoleum, w tym starym opuszczonym budynku. Dlatego dzisiaj nagrywam. Weźmiemy sobie oczywiście parzysty numer domku, jakby inaczej. Tu się nagrywa, nagrywa fajnie, elegancko. Troszeczkę słabo na razie głos słyszę, ale myślę, że to jest tylko jakiś błąd. Wejdę do samochodu, sprawdzę, a tutaj damy przeróbkę. Muszę i tak poczekać dziesięć sekund, więc spokojnie. Tu sobie tylko sprawdzę, czy jest na słuchawkach głos, więc i w mikrofonie, bo mikrofon mam wszystko po kablu. Bo słuchawki, które nagrywały, miały wbudowany mikrofon, strasznie mi szumiały, trzeszczały. Dlatego a ten sekret fajnie się robi w słuchawkach. Fajnie, no trzeba mieć słuchawki, więc musiałem tu trochę pokombinować. No i tak oczywiście pozdrawiamy kolegę Kubę jeden dwa trzy pięć dziewięć, z którym ostatnio dość często gramy i jest naszym wiernym widzem. Dobrze, robimy ten budyneczek. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli się podoba. Smakosz. To idzie niekiedy zobaczyć taki podpis na tablicach. Jeśli ktoś oglądał film, to mm, wie, o co chodzi, a jeśli nie, to polecam, jeśli jest, <laughs> ma trochę więcej lat, bo dosyć mm, straszne. Dobrze, więc robimy sekret. Może tutaj też podpiszemy na domku, że robimy wszystkie sekrety.
A bo dobra, nie będę podpisywał, żeby mi się tu nikt nie wtarabanił. Więc tak, wchodzimy sobie do tego domku. Yy, jeszcze na uwagę zaznaczę, czekajcie, wejdziemy sobie tutaj. Widzicie, nie mamy żadnego sekretu zrobionego. A na uwagę zaznacza fakt, że mm, jak ja gram komórką, to nie będę mógł listów czytać, bo raczej jest ciężko to wyostrzyć. Mogę wam dać screena, jeśli będziecie chcieli. Ewentualnie każdy sobie może, jak na komputerku będzie grał, odczytać, co pisze na listach. Więc zaczynajmy. Zobaczmy, kto tu gania. Może się uda kliknąć tą osobę. Bianka dwa cztery pięć pięć trzy jeden. Pozdrawiamy serdecznie. Może tu napiszę pozdro. Pozdrawiam serdecznie. Tak, gdzie ona poszła? Jest tu, czy już poszła? Już wyparowała. No, dużo osób tak robi. O, pozdrawiam serdecznie. Siemano. <laughs> No dobrze, możemy chyba zaczynać y, zgadywać te sekrety. Dobrze, zacznijmy od tego, że tak, tu jest mój samochód, tu jest wejście, żebyście wiedzieli, gdzie biegniemy. Latareczkę sobie weźmiemy. Tutaj jak kilka razy sobie pobiegacie, to i tak zauważycie, o co chodzi. Pierwszy sekret jest chyba najłatwiejszy do znalezienia, każdy go pewnie już znalazł. Tam jest właśnie ta karteczka. I tą karteczkę trzeba naciść. I ja na komórce mam ciężko takie manewry robić. O, i był taki odgłos. No to spoko, mamy odgadnięty. Jeśli ktoś gra na komputerze, to sobie to zbliży, a jeśli będziecie chcieli, zrobię shortsa z tym, co tam piszę. Po prostu na komputerze, komputer nie wyrabia, mamy takiego dziadka, że grę można grać, ale jak się puszcza program do nagrywania, to już nie bardzo. Więc tak, mamy pierwszy sekrecik, zauważyliście, zaświecił się. Drugi, znowu z poziomu z telefonu jest troszeczkę masakra, ale myślę, że dacie radę, bo tak, tutaj trzeba przyjść i za tym małym grobem, małym miejscem na grób jest przycisk. No i właśnie z telefonu to jest masakra go tam naciść. Więc właśnie tu trzeba pokombinować, jak się jest telefonem. Nie wiem, czy wam tego nie... Spróbuję tu legnąć albo kucnąć. Naprawdę ten sekret, jak się jest... Yy... Gra się z poziomu telefonu, to to jest naprawdę wyzwanie.
Bo go tam jest. Będę najwyżej przycisk. O, widzicie, tu jest. Udało mi się. Udało mi się. Tu jest przycisk. Naprawdę to jest, z poziomu telefonu to jest naprawdę wyzwanie. Pełzanie to i zobaczmy, czy jest drugi sekret. Zobaczmy zaraz. Jest drugi sekrecik? Powinien być. Oczywiście, że jest drugi sekrecik. Widzicie, mamy już dwa sekreciki. Trzeci, jeżeli dobrze pamiętam, trzeba wyjść, o, tutaj jak jest świeczka, wychodzimy za tą świeczunię. I tutaj mamy coś takiego. O, widzicie, dobrze grać w słuchawkach i w nocy. Patrzcie, mamy takie jakieś szpony. Widzieliście to? Wow. Pięknie. I ile mamy już sekretów? Mamy raz, dwa, trzy sekrety. Dobrze, więc chodźmy dalej. Jeżeli mamy te trzy sekrety, tutaj się nam pojawił taki mm, liścik. Gdzie jest ten liścik? Popatrzcie. Na spokojnie, jeśli nie nadążacie, będę biegał powoli. Jeżeli nie będziecie nadążali, trudno, nie przejmujcie się. Znowu go klikamy. O, jest taki odgłos helikoptera. Ja postaram się robić to bardzo powoli, żebyście wszyscy nadążyli. Wybiegamy sobie do góry i widzimy, że już mamy tyle. Mamy raz, dwa, trzy, cztery sekrety odkryte. O, jakaś straż mi tam jeździ. Dobrze, teraz co? Jeśli dobrze pamiętam, to przy tej świeczce się trzeba położyć w dolnej trumnie. Dolnej. Tak, i się pojawia coś. Zobaczcie. Jest kula ognia taka. Coś się dzieje, jakiś duch nas odwiedził, nie? Naprawdę grajcie w to wieczorem. Coś, coś pięknego, niebywałego. Teraz jak mamy już tą kulę, mamy co? Za chwilę będzie łatwiej liczyć czerwone niż białe, nie? Dobrze, biegnijmy. Jeszcze raz pozdrawiam Kubę jeden dwa trzy pięć dziewięć oraz Kaczuszka dwa cztery pięć trzy i Turbinę podkreśla zero siedemdziesiąt osiem. Dobrze, i teraz tutaj, mhm, to jest też takie, musimy podejść do tej trumny, widzicie? Tu schodzimy, tu jest wejście do naszego domku. Tak, podchodzimy do tej trumny tutaj. To była ona, tak? I tutaj się powinien pojawić znaczek. O, widzicie? Trzeba klikać po środku mniej więcej. Taka czarna plamka się pojawia. Ja tu próbuję jakieś kółeczko zrobić. Na telefonie też tego nie widać. Jak przyświecicie, to też nie było widoczne. Tu po prostu trzeba w środek tego czegoś klikać. I będzie ten dziwny odgłos. Wtedy wiecie, że trafiliście. No to zobaczmy. Pojawił się nam ten znaczek.
Jest, popatrzcie, jest następny. Tutaj mamy, popatrzcie, kratownica. Widzieliście, nie było tej kratownicy. W tej kratownicy mamy co? Kolejny list, popatrzcie, kolejny list. Jeśli będziecie chcieli, żeby odczytać, co pisze na tych listach, zrobię shortsa na przykład. I znowu go klikamy. Tadadadan, jest. Kolejny się nam otworzył i mamy już tyle. Teraz po tym liście, albo po tym liście, albo przed nim, zobaczmy najpierw. Bo tutaj na górę przyjdziemy sobie w późniejszym czasie. Na dół musimy iść. Na pewno musimy iść na dół. Nie słyszę odgłosów gołąbków, więc pewnie trzeba wcisnąć teraz ten przycisk. Tu za tym też jest przycisk. Tak jest, widzicie go tam? Tam jest taka plameczka. Musimy podejść jakoś może od innej strony, spróbujmy. To on tam jest, widzicie, z poziomu telefonu to jest naprawdę wyzwanie niekiedy klikać te, te przyciski. O, kliknął się, widzicie? Ciężko jest naprawdę. Niekiedy podbiegasz do sekretu, który wiesz, że ma być, a, a on nic nie robi. No bo myszką sobie jedziesz i się strzałeczka zmienia na taką łapkę, to wiesz, że można naciść. A teraz... Ale jest piramidka, więc idziemy w dobrym kierunku. Dobrze jest. Zobaczmy, czy się pojawił. Na pewno się pojawił, popatrzcie, już, już mało brakuje, mało, mało. Mało, mało. Aha, zapomniałem wam to pokazać. Jak się pojawiła ta piramidka, bo patrzyłem w drugą stronę, pojawił się obraz. Zobaczcie, jaki obraz. Widzicie, jakiś gościu z koniem sobie stoi. Wow. Dobrze, możemy iść dalej. I słyszycie w tle? Temu są głośniki potrzebne. Słyszeliście? Taki odgłos jak na rynku w mieście. <laughs> Zobaczcie, pobiegnijmy teraz dookoła, bo było je słychać. To już teraz, to już na pewno teraz. A tyłem by było szybciej wyjść chyba, nie? E, gdzie one są? Tu. Widzicie? Pojawiły się. A one są z przodu, pobiegłem w złą stronę. <laughs> Z przodu po lewej stronie, widzicie? Trzeba naciść. Dwa gołębie. Jest, był odgłos. Był odgłos, zmieniło się coś. Chodźcie zobaczyć, co się zmieniło. Zobaczcie, a w międzyczasie się nam tu pojawiło. To do tej pory o tym nie mówiłem, bo są same zera. Nic z tym na razie nie można było zrobić. To jest normalne. Tak, ile mamy sekretów? Patrzcie, mamy tyle sekretów. I teraz jedno z dwóch. Albo już się uda nam naciść tutaj za tym grobem przycisk, albo musimy iść jeszcze na górę. Wydaje mi się, że już go damy radę naciść. Tylko jak mówię, już znowu, znowu mam taki problem. Co chwilę mi ktoś tam coś wybucha.
O, jest, widzieliście? Udało się go naciść. Tam jest przycisk z tyłu, tak samo jak na dole. Tam, tam, tam. On się teraz podświetla, to może się go uda pokazać. O, tam jest z tyłu przycisk. Znowu go może w kółeczko zrobię. Tam jest, za grobem jest taka biała plamka, widzicie? I pojawił się kolejny obraz. To chyba ten ktoś tu nie żyje, albo coś w tym stylu, może tu leży zwłoki w tym, w tym grobowcu. Dobrze, ile nam zostało tych sekretów? Zobaczmy. Dwa, cztery, cztery sekrety. I teraz, jeżeli dobrze pamiętam, musimy sobie wyjść na dach, iść odczytać zegar i godzinę. Także biegniemy na dach. A żeby wyjść na dach, zobaczmy, jak się pojawia drabina, znaczy idziemy na dach. Wychodzimy tyłem i jest drabina. Ja tu latarkę mało kiedy używam, bo jest raczej dzień, ale grajcie w nocy na przykład w to. Tak jak mówię, zawsze możecie sobie cofnąć do tyłu, gdzie ja idę. Tutaj idziemy pod zegar. Widzicie? Mamy godzinę. Jeśli się znacie na zegarach, to wiecie, która godzina. Jeśli nie, to zaraz zobaczycie. <laughs> Zaraz zobaczycie, bo tutaj trzeba teraz ustawić godzinę jedenastą pięćdziesiąt pięć. O, i nic się nie stało. Teraz, skoro się nic nie stało, to biegnijmy. No i najważniejsze, żeby w domku nikt nie był, żeby wam tu nie przestawiał, bo jak robiliśmy to z Leną, to, to ona tam próbowała ustawić, a ktoś jej co chwilę tam cykał, nie? I co chwilę słychać wybuchy. Popatrzcie. Wow, był odgłos i pojawił się coś takiego. Patrzcie się, widać nas z kosmosu. Widać nas normalnie z kosmosu. Zejdźmy na ziemię. Fuh, <laughs> dosłownie. <laughs> I zobaczmy, co nam się tu zmieniło. Zobaczmy, co się zmieniło. Widzicie coś, czy by się coś zmieniło, czy się nic nie zmieniło? Czy ktoś coś widzi? Trzy sekrety zostały, więc dobrze robimy. Wow, patrzcie, zmieniło się. Jednak się coś zmieniło. I znowu jest karteczka do poczytania. Jeśli ktoś chce, może czytać. Ja mówię, że z tego, z mojego przybliżenia nie dam rady, więc każdy, kto będzie sobie tutaj szedł, może sobie czytać. Też, żeby nie, ten filmik nie trwał nie wiadomo jak długo. Zabieramy sobie tą książeczkę. Hej. I znów mamy odgłos takiego helikoptera. Popatrzcie. Jest. Dwie czerwone nam zostały. Jak myślicie, co się robi z książkami? Książka, stary obraz. Co to może być? Pewnie jak gracie długo w Brookhaven, to wiecie, że taka książka była w muzeum. Ja z tym muzeum to mam taki problem, że mam tam zawsze ciężko trafić.
Także jedziemy do muzeum. Jak mi to za długo potrwa, to sobie z... To przytniemy trochę film. Dobrze, jedźmy w stronę muzeum, tak? Po drugiej stronie jest stacja, więc my musimy jechać tu. Dobrze jest, jedziemy dobrze. Tak, już jesteśmy na miejscu. Popatrzcie, muzeum jest tutaj, jak jest szkoła. I tutaj musicie iść na górę. I nie zdziwcie się, ja mam akurat dzisiaj muzeum. Pierwszy raz mi się zdarza, że to jest oryginalnie muzeum sadzone. Ale za tym filarem, jakby ktoś nie wiedział, tu może być wszystko. Tu może być na przykład restauracja. I przybiegniecie, o, tu miało być muzeum, a jest restauracja, nie? Będziecie zdziwieni. To trzeba naciść ten przycisk z napisem muzeum i mamy muzeum. Popatrzcie, jest muzeum. Jest, tak. I teraz zobaczcie, są obrazy i tu są te dwa nasze obrazy. To jest taka podpowiedź, że tu mamy wrócić. Tu były te obrazy. Ja w muzeum, od kiedy robię ten sekret, to jest już któryś raz. Do tej pory tu nigdy nie chodziłem. No to co? Musimy tą książkę gdzieś tutaj dopasować. I książka jest tutaj, zobaczcie. Zadziałało. Jest, zadziałało. Skoro zadziałało, to znaczy, że możemy wracać. Dobrze, to wracajmy. Biegnijmy sobie po schodkach. Tu jest jakiś policjant. A tu smakosz jedzie. Na razie. <laughs> Dobrze. I wracamy do domku. Wracamy do domku. Mamy praktycznie wszystko zrobione. Jedźmy. Nie będziemy się śpieszyć, bo im większy gaz, tym ciężej się tym steruje. Tu jest nasz domek, tu jest nasz domek. Zrobiliśmy prawie całe, prawie wszystko zrobione. Tak jest, mamy prawie wszystko zrobione. Wbiegliśmy tutaj, widzicie? Napiszmy tutaj domek osiemnasty. Czekajcie. Zrobiłem wszystkie sekrety. Dobra, jest. I teraz tak, wybiegnijmy, czy na pewno zrobiłem wszystkie? Nie, nie zrobiłem. Dwa zostały. A powinien być jeden tylko. Widzicie? Coś jest jeszcze nie tak. Coś jest nie tak. Zróbmy sobie pauzę. Nie zrobiłem czegoś. Czegoś tam nie przeklikłem. Mm, mm, mm. Ciekawe czego.
Gdzie? O, jest. Dobrze. Jest. I wybiegnijmy na górę teraz. I brakuje jednego sekretu. Co się dzieje? Brakuje jednego. Coś przegapiliśmy. Czegoś nie wiemy. Coś trzeba jeszcze zrobić. Co, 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 co? Przypomnijcie mi, szybko mi przypomnijcie, co miałem zrobić. Faktycznie, tak, najważniejsze. Mamy jedenastą pięćdziesiąt pięć, a przecież my tu biegamy. Przecież my biegamy, czas leci nieubłaganie. Ten czas się zmienił pewnie na zegarze. Tak, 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 ja już wiem, że się zmienił, a wy teraz też wiecie, że się zmienił. Popatrzcie, jest dwunasta. Przestawmy ten czas na dwunastą zero zero i nie chciejmy, żeby nam tu ktoś pogrzebał. Bo zanim wybiegniemy na górę, musimy zdążyć, zanim ktoś tu pogrzebie. Nikt nie widział, że ja to przestawiam. Nikt nie wie, że to można zmienić. Nikt tego nie wie. Chodźmy jeszcze raz na dach. Szybko. To jest nasz ostatni sekret. Tak, patrzcie się. Naciskamy zegar. Wow, jest. Jest. I co? I co? I co? I co? Ktoś tu... Ktoś tam był przez chwilę. Mamy komplet. Jest! Mamy komplet. I co się zmieniło? Co się zmieniło? Co się... Jest! Patrzcie się. Wow! To jest y, krzesło tak jakby ze w kształcie świecy. Jakiś duch na nim siedzi. Tak, tak, tak. Ogólnie to chodzi o to, że tak jakby Brookhaven umarł, nie żyje. Tylko że tak jak mówiłem, ja te karteczki, jeśli będziecie chcieli, bo tam jest ciężko czytać cokolwiek. Więc jeśli chcecie, to ja wam to przeczytam, przetłumaczę i w ogóle. A jeśli sami wolicie do tego dojść, to proszę bardzo. I tu jest nawet taki ten łuk, co w mieście widać, nie? Zobaczcie, i to jest komplet, cały sekret tego domu. Cały sekret, każdy go może wykonać. Widzicie, robię go już któryś raz, a i tak miałem problem, kurczę, czy na pewno robię po kolei, bo niektóre te przyciski naprawdę jest ciężko kliknąć z poziomu telefonu. Bo tak, z tego co wiem, tutaj kom-, komputerem jak wejdziesz, to się obrócisz i sobie ten przycisk tutaj możesz naciść. O, jak ładnie teraz wyszło, nie? A tak, normalnie, ja tu kombinuję, kurczę, żeby się jakoś wygiąć, ta kamera, o, masakra, nie? Dobrze, to jeszcze raz pozdrawiamy Kubę jeden dwa trzy pięć dziewięć, który często z nami gra. No wybacz Kuba, dzisiaj nagrywałem, y, w, tak w skupieniu, a i tak widzisz, jak mi to wyszło. Y, jakbyśmy mieli jakiś komunikator głosowy, byśmy mogli sobie pogadać, to wtedy byś mi mógł podpowiadać, gdzie mam biegnąć, nie? Albo Lena tak samo. Dobrze, a teraz wam jeszcze pokażę, co piszę na tych tablicach u samej góry. Jeśli wytrwałeś do końca, to się dowiesz. A jeśli nie, to w następnym odcinku się dowiesz na pewno.
Jeśli zobaczysz taki napis, to znaczy, że musisz uważać. Patrzcie, wjeżdżamy tutaj. Jeśli będziecie widzieć taki napis, to czekajcie, już wam go pokażę. Już, już, bo to nie jest zwykły napis, to jest mój napis. Napis biały, tło przeważnie robimy jak moje gadki, czerwone i piszemy sobie: co dwadzieścia trzy lata na dwadzieścia trzy dni budzi się smakosz, żeby polować na ludzi. Hihihi. Wczoraj polowaliśmy, upolowaliśmy niezłe statko i zrobiliśmy imprezkę w domu. <laughs> Także nie jest to na zasadzie horroru, że wszystkich zjemy, tylko robimy bibę. Tak jest, widzicie, z daleka widać. A tu jest mój domek. Zawsze numer parzysty. O, a tu jest ten łuk taki, co się pojawił przy tym grobie, jak zauważyliście. Czekajcie, zjedźmy tu na dół. Jest ten łuk. Popatrzcie. To tak jak jest BrookHaven. Także mam nadzieję, że filmik się podobał i zapraszam do oglądania naszych filmów, lajkowania, komentowania i udostępniania. Jak mnie widzicie na, na grze, to możecie mnie zapraszać do znajomych. Im więcej znajomych, tym większa szansa, że będziemy grali na polskim serwerze. Także do zobaczenia następnym razem. Papatki.